Witam widzowie. W dzisiejszym odcinku specjalnie zrobiłem nowe konto i będziemy starać się... Zrobimy taką serię. Przepraszam, że mnie ogólnie tyle czasu nie było. No, nie, nie miałem kiedy ogólnie nagrywać. Teraz zaczniemy jeszcze raz. Zaczniemy nową serię. O Jezu. Czekajcie, mały problem. Bo widzę, że wy tu średnio widzicie. Poprawię wszystko i już gramy. I już... O, chyba jest dobrze. Dobra, i będziemy starać się po prostu w tej serii jak najwięcej rzeczy ogarniać. Po anarchiczny set dwójkę, więc chwilę nam to może zająć. Zobaczmy, może tu coś jest ogólnie. Jak wiecie, dalej trwa event z, z tymi dniami. Więc sobie też postaramy dzisiaj kilka zdobyć. Idziemy tylko do spawna. A, właśnie, mogę odebrać. Dobra, ja sobie tylko, yy, widzowie, wezmę za chwilę rzeczy, znaczy darm, darmowy kluczyk. I od razu sobie go otworzymy. Wiecie, widzowie, chyba nie, nie będziecie źli, co? Napiszecie w komentarzach. Anarchia S M P. Dobra, jaki ja miałem nick? Karma jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Karma jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Wyślij. Na razie nie mogę jej odebrać, nie wiem w sumie dlaczego. Patrzcie, to tu leży. Nie. Czekajcie, bo ja wiem, że jakiś typ miał zostawiony, ale nie pamiętam na którym C H. Będziemy musieli sprawdzić. Od jedynki będziemy szli. O ja, ile tu ich jest. Okej, tu właśnie nie było, tak? Dobra. Chwilę mi to zajmie, dlatego się tu widzowie nie złoście na mnie. No i o. Spróbujemy tylko, bo wiem, że ja na swoim... O, zobaczcie. Sobie to zabierzemy. Bo wiedziałem, że tu w którymś jest, bo na swoim zeszłym koncie to ogólnie znalazłem.
Dobra. Zaraz pójdziemy, schowamy wszystko po prostu do Ender Chesta. I ja już będę szedł zbierać dynki specjalnie dla was. Nie wiem, czy coś jest, nie. Jak mi się uda zdobyć dynię dwójkę, to chyba nawet konkurs zrobię na nią, o ile chcecie. Będziecie pisać w komentarzach. A teraz idziemy na nową strefę. Ja nie wiem, czy ją widzieliście? Według mnie spoko. O, dynie, dynie. Dobra, widzowie. Musimy się postarać zebrać te dziesięć dyniek. Tak niezauważeni. Au, debilu! Ja nie rozumiem, po co on mnie bije, nie? Dnia. Dawaj. Dawaj. Dobra, mamy sześć dyń. Siedem dyń. Ale to łatwo idzie, widzowie. Dziewięć dyń. Co to było? A, ten tu debil. Au, po co mnie bijesz? Dobra, widzowie, mamy już dziewięć dyń. Tutaj tylko kita odbiorę. A właśnie, bo ja tego nie miałem odebrane. To sobie to odbierzemy. O, i mamy złote jabłuszka. A ja ten miecz ma... Dobra, kilof mam w sumie lepszy. Dobra, secik sobie zostawimy, to będzie, to wyrzucimy. Okej. Kośnik kit. No i widzowie, za chwilę, szybko się tylko postaram. Teraz szybko spróbuję ogarnąć nam. Czekajcie.
Yy, teraz szybciutko poodbieram. Yy, czekajcie, czekajcie, bo mam mały problem. Jestem... Dobra, teraz, teraz się uda. Widzowie. Karma. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Wyszli. Wyszli. Dobra, muszę grać trzydzieści minut. Szczerze o tym nie wiedziałem. E, ja, dajcie mi chwilkę, ok? Bo pisze do mnie widz. Tylko z... No. Dobra, widzowie. Przepraszam, że tak, ale naprawdę widz pisze. Ja nie zostawiam tak widza. E, tylko ostatnia sprawa. Dobra, ja tu na razie postoję. Bo tu widz chciał przyjść. Dawaj. Dobra, widzowie, przepraszam, naprawdę przepraszam. E, powinien tu za chwilę przyjść do mnie widz. Bo, bo mówił coś, że chce przyjść i tak dalej. O, siema, siema.
Widzowie, to jest jego nick? Tak. Napiszemy do niego. Chcesz być na odcinku? Czekajcie, on chyba do mnie znowu na Discorda pisze. Czekajcie, bo teraz on ma jakiś problem. Nasz kamerzysta! Co to jest? A po co, po co mi śnieżki? Okej. Dobra, widzowie, ja idę na dynię. O, widzę, kolega też. Być może pójdzie. Postaram się zdobyć trochę dyń. A, jeszcze jedną rzecz muszę szybko zrobić. Oj, przepraszam, jak to słyszeliście. Muszę to, dobra. Przepraszam za katar, ale jestem trochę... No... Muszę tylko szybko coś zrobić. Dobra. To widzimy się później. Czekajcie, tak? Widzimy się za chwilę, jak już uzbieram trochę dyń. Także... No, także cześć. Nie no, żartuję oczywiście. Dobra. Idziemy. Może uda się dyńki pozbierać kilka, żeby tak było coś lepszego niż to, co ja teraz mam. Bo szczerze, tych dyniek chciałbym trochę pozbierać. A jeszcze zrobimy sobie później opening tego, co udało się... O, dynia, dynia! Tego, co udało nam się zebrać.
Naprawdę przepraszam za mój katar, ale ja naprawdę jestem przeziębiony. I tak chciałem nagrać dla was odcinek, bo zeszły był chyba dwa miesiące temu, czy trzy. I to po prostu, no, nie opłacało mi się. O, czekaj, mogę tu rzucać śnieżkami, to jest. Siema. Ej! O kurde. To był chyba błąd, co ja zrobiłem, co, widzowie? A właśnie, a y, czasami patrzcie te beczki, bo ja kiedyś tu dynię znalazłem. Trzeciego poziomu. O, patrzcie, kilofy są. Dobra. Dynia, dynia. Dobra, będzie frag? Nie będzie fraga, jestem. O, zabiłem, dobra. Dobra, teraz tak po cichu. Trzeba się zakraść. I szybko zjeść. Jak widzicie, albo w sumie nie widzicie. O, dynia. No zostaw mnie, no po co mnie bijesz? I tak serca nie dostaniesz. Za chwilę, jak pozbieram tak z dwadzieścia pięć dyń, albo dwadzieścia trzy, no na pewno chciałbym uzbierać jedną dynię, trójkę, tylko ją długo bym zbierał, a to by się może da dało w innym odcinku. I po prostu będę dzisiaj nagrywał jeszcze chwilę i wtedy sprawdzę wszystkie dwójki. Wezmę, schowam, a wszystkie jedynki będę zawsze otwierał. I tak po prostu będziemy sprawdzać. Może jeszcze jutro mi się uda nagrać coś. Filmy nie będą codziennie. Będę tak raczej wrzucał raz na jakiś czas, tylko że teraz... No dobra, nie biję się z nimi. Dobra, szesnasta.